Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 czerwca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku, w którym lecimy sobie od 50 zł do kosy. Zaczynamy od bitwy z płytkami, ponieważ płytki fajnie wypadły w jednym z ostatnich odcinków, gdzie zdobyłem naprawdę dobre trafy, więc zobaczymy, jak będzie dziś, czy trafiam coś ciekawego na starcie. Kurde, tutaj na remis, jest remis, tak jest, jest remis, więc druga płyta, StatTraki, proszę, StatTraki, są StatTraki, więc jest to zwycięstwo. Ej, nawet mocne, nawet bardzo mocne. Okej, czy chcę zrobić drugą taką samą? Być może, być może, więc może zróbmy jeszcze raz dokładnie taką samą bitwę. A, dobra. Pamiętajcie o kodzie. Kod WOWKETY, 10% więcej przy wpłacie, 2,10 na start. No i możliwość dostania jednego z gratisów przy wpłacie z moim kodem. Dorzuciłem wam teraz takie dwa skiny. Tutaj ten Bowie Knife właśnie ostatnio poleciał, jak widzicie, więc trzeba będzie jakąś koskę jeszcze kolejną wam dorzucić. Jeszcze są Shadow Daggersy aktualnie. Grać i wpłacać można do 18 roku życia, a my jeszcze raz zrobimy dokładnie taką samą bitwę. Czyli właśnie na te dwie skrzynie z płyteczkami. Pierwsza nam poszła, mam nadzieję, że to się nie zepsuje odcinka, robiąc tą bitwę, chociaż nie, no w sumie wrócimy do 50 najwyżej, więc zepsuć się zbytnio. Dawaj, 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 dawaj płytę, dawaj płytę, dawaj fajną płytę, nie dał płyty, nie dał płyty, no musiało nie dać płyteczki. Kurde, z czym ja teraz pójdę, z czym ja teraz pójdę? Najracjonalniej to by było pójść pewnie z jakąś przywieszką lub z naklejeczkami, czyli na przykład, nie no, w sumie naklejeczki to by było coś takiego i to też byśmy strzelili sobie na trzy osoby, więc sześcioskrzyneczkowa bitewka, trzy takie skrzyneczki, trzy takie, nie w kolejności, jak widzicie. Dobra, ja nie czekam dłużej, ja nie czekam dłużej, ja tutaj potrzebuję wygrywać, więc było jedno zwycięstwo, jedna porażka, więc teraz pora na kolejne zwycięstwo, bo prowadzenie chyba mamy nawet na starcie, więc aby tylko utrzymać jakimiś fajniejszymi skinami. Dobrze to nie jest czerwone, że dobrze to nie jest czerwone, bo mogłoby być już źle, jeśli to by było czerwone. I czy ja teraz stracę niestety prowadzenie? Naklejeczka holo wpada mu niestety. Na moje nieszczęście mamy jeszcze dwie, słuchajcie, mamy jeszcze dwie, które mogą pomóc. Dawaj, dawaj, teraz ja trafiam holo. Teraz ja trafiam holo i... Nie, no jeszcze, dobra, to też jest bardzo mocne, to też jest bardzo mocne ogólnie. Nie spodziewałem się, że taka bitwa zrobi taką moc. Kopiujemy, robimy jeszcze raz dokładnie taką samą, no bo tutaj naprawdę było mocno, naprawdę było mocno w przypadku tych skrzyneczek.
Zaskoczył, on mnie szczególnie zaskoczył, ten trzeci gracz. Tymi trafami, które zdobył, naklejeczka holo plus ten piorunek, to naprawdę to są mega, mega, ale to mocne trafy. W przypadku właśnie skrzyneczek, no za około tam 3 zł, no nie? Więc może teraz ja, może ja teraz, no to jest ogólnie ostatnia szansa. Jeśli to teraz mi nie siądzie z tymi skrzyneczkami, to jest ostatnia szansa, żeby tutaj spróbować to zdobyć. Teraz mamy 25 zł ogólnie, więc minimalny problem, jakbym tego nie zwyciężył. Kurde, no dawaj, coś teraz mi trafmy! Jakiegoś konkreta. Czy to jest konkret? No nie jest, niestety nie jest. Ale w ogóle to też nie była mocna bitwa, no nie? Nie poszła tak jak powinna, tak jakby się chciało, żeby poszła. Dobra, trzeba zrobić to inaczej, trzeba zrobić to inaczej. Najmocniejsze, moje ulubione, znaczy nie do końca może też ulubione, no ale skrzyneczki, które często działają, które często działają. Do tego dorzucimy to plus 100 i by było, słuchajcie, by było 1 na 1. Teraz to już będzie 1 na 1, bo jestem w dosyć, można powiedzieć, że kiepskiej sytuacji. Jakby to mi nie poszło, więc całe szczęście. To jest całe szczęście, że to nie wypadło. Naprawdę. Najważniejsze skrzyneczki są na starcie, więc teraz się skupmy, bo musimy coś trafić. Jakąś fajną przywieszkę do broni. Jakaś fajna przywieszka do broni, to niestety nie jest fajna przywieszka do broni. Zostały nam jeszcze naklejki, widzą. O, dobra, prowadzenie niby będzie, no nie? Nie będzie! Dobra, ten... To jest nawet lepsze.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaka jest wasza ulubiona skrzyneczka na CSGO Skinsie i liczbę od 1 do 5.
Żeby to teraz wypadło. Żeby to teraz wypadło, byłoby dobrze. I słuchajcie, niestety mamy porażkę, więc spróbujemy sobie po prostu drugi raz. Czyli ja tutaj sprzedam sobie te skiny i znowu mamy 50 zł, więc drugie podejście w dzisiejszym odcinku. Niestety pierwsze nam, co to za chora bitwa w ogóle była, nie poszła nam ta pierwsza próba. W drugiej już nie będziemy zaczynać sobie od z muzycznych skrzynek. Skupimy się może na tych, kurde, takich, nie no, musimy chyba nawet. Znaczy musieć nie musimy, ale zrobimy sobie taką battle 1 na 1 na starcik. Będziemy celować na razie w bitwy pojedyncze, tak żeby spróbować minimalnie się chociaż odbić. I jak już się odbijemy, to będę próbował startować w coś mocniejszego, okej, nieźle, na starcie, więc może, kurczę, powinniśmy te colorfule i anime case'y jednak bardziej celować, no chyba tak. Chyba tak, bo start z tymi skrzyneczkami mam zdecydowanie lepszy niż z tymi nowymi. Znaczy one już nie są takie nowe, no ale ile tam, z 2 miesiące temu zostały wprowadzone, 3, może coś takiego. Prowadzenie jest, widzowie, prowadzenie jest, więc ta druga próba ma potencjał jak najbardziej być dużo lepszą próbą od tamtej. Możemy też ogólnie poboostować te skrzyneczki, no nie? To też by była opcja. To myślę, że to też by była fajna opcja, że właśnie podboostować sobie anime i colorfula.
Bo jak widzicie, to one zrobiły tą bitwę. To one właśnie zrobiły tą bitewkę, więc tak zrobimy. Tak zrobimy, moi drodzy. Mamy pierwszego wina, super. Będzie to wyglądało w następujący sposób. Czekajcie, zarzucamy tu boosta, tu boosta. Ile by taka bitewka mnie kosztowała? Nawet 10 skrzyneczkowa to było 42, więc troszeczkę zbyt mocno. Rzucimy sobie 8. 8 skrzyneczek łącznie i znowu bitewka 1 na 1. Więc bardzo szybko w ogóle znalazł się przeciwnik. Nie patrzyłem w tamtej bitwie, jaki był przeciwnik. Nie wiem, może ten sam ziomek, kto to wie, kto to wie. Widzowie pewnie wiedzą, jak sobie cofną. Albo zapamiętali. Tu jest Kenny, okej. I prowadzę czy nie? Prowadzę czy nie? Prowadzę, oczywiście, że prowadzę. Tylko jest elegancko, widzowie. Jest, chciałem powiedzieć, że te naklejki, które aktualnie mi wypadały, no to wiecie, no to są słabe jak na zboostowaną wersję. Od razu wbija czerwona naklejka. Nie zdążyłem powiedzieć wam, a już wbiła czerwona naklejka, więc jest naprawdę super. W aktualnym momencie jest to naprawdę super bitwa, która mega dużo daje. Mega dużo, dużo, dużo daje, czyli po prostu w poprzednim podejściu skupiliśmy się na złych skrzyneczkach. Anime i Colorful zdecydowanie lepiej mi idą niż właśnie... Ja pierdzielę, jak było blisko na koniec, że mnie podgonił. Całe szczęście mu się nie udało. Okej, jesteśmy dużo wyżej niż w poprzedniej próbie. Czy dalej celujemy w Colorful i anime? Może tak, zrobimy sobie ostatnią bitwę z tymi skrzyneczkami. Czekajcie. Pyk, pyk, pyk. Tylko zrobimy teraz sobie 5 i 5 i teraz to strzelimy sobie na 3 osoby, więc zdecydowanie już będzie mocniej. Tutaj łącznie w całej bitwie będzie aż 30 naklejek, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja czekam dosłownie chwilę. Jeśli znajdzie się przeciwnik albo dwóch przeciwników, super. Jeśli nie, no to ja sobie tutaj aktualnie dorzucam bociki i zaczynamy. Nie ma czasu tutaj czekać, słuchajcie widzowie. Nie mamy czasu na czekanie. I leci znowu, cholera jasna, znowu poleciał. Nie, no nie podnoszę go, nie podnoszę go, nie podnoszę. Niech sobie tam leży. Niech se zmienia kolory na szafce, tak jak widać. Trudno, poleciał to poleciał. Ja to muszę jakoś umocować, bo nie ma opcji, żeby to cały czas spadało. Co tutaj się dzieje? O, super, super, dawaj jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz tego koguta tutaj. No kogut wypadł, ale nie mi niestety. Mamy 5 skrzyneczek. Widzowie, tutaj trzeba się skupić. Tutaj nie ma czasu na patrzenie, że LED poleciał. <laughs> Ale widać, jak kolory zmienia, no nie? O nie, o nie, o nie, jest jednorożec, jest jednorożec, jest źle, słuchajcie, jest źle. On się zbyt mocno umocnił. Dawaj, dawaj, czerwona, czerwona dla mnie, czy jeszcze kolejny jednorożec im siada, co tu się dzieje? Niestety wszystko co złe to po mojej, znaczy nie aż takie może i złe, no ale gorszy, byłem najgorszy po prostu w całej bitwie, czyli underdog. Underdog to była opcja po prostu na zwyciężenie tej bitwy, więc może zrobimy underdoga. Zrobimy underdoga, któremu powierzymy losy całego odcinka, tylko zmieńmy już skrzyneczki, zmieńmy już skrzyneczki.
Weźmy sobie on the case'y może... Nie, on the case'y sam. Nie no, może nie sam. Z Rust case'ami bym sobie połączył. Mamy tak 35, do tego C4 dwie. I do tego dorzucimy sobie low case'a, ok. I to będzie trzyosobowy underdog. Niech tak będzie. Te losy tej próby zostały powierzone trybowi underdog, z którym średnio żyje, ale czasami, kurde, zatrybi. Czasami zatrybi mi na tym underdogu, nawet zdarzy mu się uratować jakiś odcinek, więc może i dzisiejszy odcinek tryb underdog nam podratuje. Niestety na razie jestem najlepszy. To... O, dobra, Ozyrysek mu siada, więc jest bardzo dobrze. Bo się no i czy prowadzenie jest moje w tym momencie? Nie jest, nie jest. Myślałem, że ta XM-ka będzie jednak gorsza. Nie, no czemu dla mnie? Nie chcę tego P250, dawaj, dawaj dla tego ziomeczka, dla tego trzeciego ziomeczka. Niech najlepszy, dobra, dobra, już naprawdę są malutkie różnice, widzowie, to jest naprawdę, jest nadzieja. Jest nadzieja na zwycięstwo w tym underdogu, bo aktualnie prowadzę tego underdoga. Dobra, dwa takie same skiny, więc tutaj nic nie powinno złego się zadziać. Mamy ostatnie trzy skrzyneczki, trafia Gaila, który go jeszcze mocniej wzmacnia. Całe szczęście. Gloczek nie jest chyba jakiś super potężny, nie jest. Ostatni low case, więc to wygląda na zwycięstwo. Więc zastosowanie underdoga okazało się idealną taktyką, która no... Tak wyhaczyłem po prostu, że w ostatniej bitwie tak poszło, więc może w kolejnej tak będzie i tak było, i tak było. Tylko czy ja chcę dalej lecieć z underdogiem? Oczywiście, że nie, oczywiście, że nie. Ten tryb po prostu pojawił się wyjątkowo ze względu na moje przeczucie. I teraz lecą, patrzcie. Pek, pek, pek. Coś takiego wrzucamy. Coś takiego wrzucamy. Tu 12 zł nam zostaje jeszcze, więc niecałe 12. Więc damy sobie coś takiego. Również maksymalna i również na 3 osoby, tylko tym razem standardzik. I tym razem już zwyciężam. Tym razem robię to bitwę. Bobas tutaj wbija i bardzo szybko są, no ogólnie jak bitwa nie poleci jakoś mega na dół, jak dużo osób nie zaspamuje tymi bitwami, to gracze są naprawdę mega, mega szybko i mamy super traf na starcie, remisowy dokładnie. Queen of Pain tutaj siada i niestety jest słabsza, Gigabuła Disamu. Z Gigabuły nic ciekawego, niestety slajmik. Jedyny jeden slajmik i słuchajcie, mega traf w slajmie, ale niestety Bobas również dobrze idzie, więc muszę go pokonać. Jeśli pokonamy, dogonimy... Tak, tak, ale to są bardzo... Do samego końca, widzowie. Tutaj ta bitwa będzie nieznana do samego końca. Ostatni skin. Ostatni skin.
Nie odbiera mi prowadzenia, nie odbiera mi prowadzenia. Zbliżamy się do kosy naprawdę niemiłosiernie. Koska już do nas leci, więc następna bitwa trzyosobowa i zdobywamy kosę, więc w tym będzie uczestniczył oczywiście mega mocny Duck Case. Będzie sojuszniczyć mu zboostowany Spring Case, więc też go wrzucimy sobie. I jeszcze coś, nie wiem, może sekreta tutaj walniemy sobie i do tego wszystkiego Gigabuła wejdzie? Wejdzie, spokojnie, damy radę. Z Gigabuło 40, to tak, mamy jeden strzał tutaj, więc już to nam pomaga. 7, 80, to nie, tutaj mamy w skinach, które... Dobra, sprzedam coś z tych skinów po prostu, no nie, z tych gwarantowanych, żeby jednak mi starczyło na tą bitwę, więc mamy to. Troszeczkę się wspomogłem, trzyosobowa, bo chciałem zobaczyć tą bitwę. 11 skrzynek, 11 skrzynek, wbijamy w to. Czekam znowu dosłownie chwileczkę, jakby znaleźli się chętny. Jest pierwszy chętny. Zobaczymy, czy będzie drugi. Jak nie wbije za chwilę, no to ja po prostu wrzucę tutaj sobie bota najwyżej. Więc 3, 2, 1, 0. Wlatuje bot. Bot Michael wleciał. Duck case'y. Duck case'y, oj, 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 MP7 będzie mocna, naprawdę minimal wear. Duck, o, CZ też jest super. CZ też jest bardzo super. Minimal wear również, więc super. O kurde, dzieje się, powiem wam tak, dzieje się podczas tej bitwy. To jest bitwa, która ma naprawdę spore prawdopodobieństwo dobić do koski. Jeśli by te trafy naprawdę tak wyglądały, jak wyglądają. Baskill, ja pierdzielę, co się tutaj odwala, co się tutaj odwala. Decimat, jeśli Spring Case utrzyma poziom, to naprawdę będzie rekordowa bitewka. Jeśli tutaj utrzyma się poziom, Spring Case troszeczkę zawiódł, ale może to był tylko jednorazowy przypadek. Kolejny Baskill siada. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Tylko czemu ja jestem tym słabszym, a Teresa nie pomoże. Nawet w Wellwormie, w StatTraku. Musimy tutaj naprawdę bardzo, bardzo... Dawaj Gigabuła, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia, jakimś super skinem to jest do zrobienia i niestety tego nie zrobiliśmy. Tak jak mówiłem, minimalne braki, żeby otworzyć skrzyneczkę z kosą właśnie po takiej bitewce, więc w drugiej próbie już naprawdę było mega, mega blisko. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.